Równanie kwadratowe z parametrem. Jest to zadanie z matury, bardzo stare zadanie, bo z matury dwa tysiące drugiego roku. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie, mamy równanie kwadratowe, nie ma rozwiązania w zbiorze liczb rzeczywistych. No i tutaj mam dwa przypadki do rozpatrzenia. To może być równanie kwadratowe, no ale też mamy możliwość, że wcale to nie będzie równanie kwadratowe, tylko będzie to równanie pierwszego stopnia, czyli równanie liniowe. Kwadratowe będzie w sytuacji, gdy a jest różne od zera, wtedy będziemy mieli x kwadrat. No i jeżeli to a jest różne od zera, to wtedy, żeby równanie nie miało rozwiązań, delta musi być ujemna. Równanie liniowe to znaczy, że nie może być x kwadrat, czyli a musi być równe zero, no ale wtedy równocześnie, żeby równanie nie miało rozwiązań, nie może też być x, bo to musi być inaczej funkcja stała, wykres takiej funkcji stały, równoległy do osi xów, czyli a musi być równe zero, b musi być równe zero. No i teraz tak, jeżeli c będzie też równe zero, no to wtedy mamy równanie tożsamościowe, więc to by oznaczało, że c nie może być równe zero i wtedy otrzymujemy sprzeczność. Więc takie dwa przypadki mam do rozpatrzenia. Wracam do równania kwadratowego. A jest różne od zera, wtedy i tylko wtedy, gdy m jest różne od zera. I drugi przypadek z deltą. Delta jest równa b kwadrat, czyli minus trzy m plus jeden do kwadratu, odjąć cztery razy a i razy c, czyli delta to jest dziewięć m kwadrat plus dwa m plus jeden, czyli wzór skróconego mnożenia, odjąć cztery m kwadrat, czyli dziewięć m kwadrat plus osiemnaście m plus dziewięć odjąć cztery m kwadrat, czyli pięć m kwadrat dodać osiemnaście m i dodać dziewięć. I ta delta ma być mniejsza od zera. A to oznacza, że mam do wyliczenia drugą deltę, bo mam teraz do rozwiązania yy, nierówność kwadratową, a skoro nierówność kwadratowa, no to wyznaczenie miejsc zerowych i wykres, czyli b kwadrat to jest osiemnaście do kwadratu, czyli trzysta dwadzieścia cztery, odjąć cztery razy pięć razy dziewięć, czyli trzysta dwadzieścia cztery odjąć dwadzieścia razy dziewięć, czyli sto osiemdziesiąt. No i to jest równe sto czterdzieści cztery, pierwiastek jest równy dwanaście. Czyli m pierwsze to jest minus osiemnaście plus dwanaście przez dwa a, czyli przez dziesięć. To jest minus sześć dziesiątych, czyli minus trzy piąte, a drugie m to jest minus osiemnaście minus dwanaście przez dziesięć, minus trzydzieści przez dziesięć, czyli minus trzy. No w takim razie minus trzy jest na pewno mniejsze. Współczynnik jest pięć, współczynnik a jest równy pięć jest dodatni, czyli tutaj i tutaj większe, czyli bez miejsc zerowych, to oznacza, że m należy od minus nieskończoności do minus trzech, w sumie od minus trzy piąte do yy, delta ma być mniejsza od zera oczywiście. No tak z przyzwyczajenia z deltą, bo przeważnie to oczywiście nie można tutaj tłumaczyć się przyzwyczajeniem. Yy, przeważnie w tych zadaniach mamy dwa rozwiązania, czyli delta większa od zera. W tym przypadku nie ma rozwiązań, czyli oczywiście mniejsza od zera, czyli m należy od minus trzy do minus trzy piąte. Yy, no i yy, warunki mamy dwa w tym zadaniu, yy, czyli jest minus trzy i minus trzy piąte, od minus trzy do minus trzy piąte, no i do tego m różne od zera, czyli tutaj, a to oznacza, że ten przedział, który tutaj mam, jest rozwiązaniem warunku pierwszego, czyli od minus trzy do minus trzy piąte. W przypadku funkcji liniowej a jest równe zero, to oznacza m równe zero, b jest równe zero, to oznacza minus trzy m plus jeden równe, równe zero i c jest różne od zera, czyli m jest różne od zera. No i tu mam sprzeczność, bo w tym przypadku wychodzi, że m jest równe minus jeden. No i mam tak, m jest równe zero, m jest równe minus jeden i m jest różne od zera. To oczywiście nie ma takiej możliwości, czyli m należy do zbioru pustego. No i oczywiście muszę teraz zebrać te dwa rozwiązania, czyli ten warunek i ten, ponieważ tutaj mam, że równanie jest kwadratowe lub liniowe, czyli ostateczna odpowiedź m należy do przedziału od minus trzy, otwartego od minus trzy do minus trzy piąte.